KlopBabcia. Jest takie przysłowie, jak się nie ma, co się lubi i to się lubi, co się ma. Temat wiosna. No więc właśnie, miała być wiosna ciepła, jest chłodna. Mieliśmy z Klopdziadkiem polecieć no już jakieś piętnaście dni temu na Cypr, wylecieć, a tu lockdown, COVID, maseczki, no ech. Chciałam zrobić odcinek na balkonie, wiosenny, no ale niestety zimno i wieje. Tak więc postanowiłam zrobić odcinek zamiennik. Zamiennik wiosennego odcinka w Klopie. Tak więc zaczynamy. Zapinamy pasy, bo przecież będziemy lecieć samolotem. Zapinamy pasy. Klik. Pasy zapięte. Startujemy. Patrzę przez okienko. Wiecie co? Ja się panicznie boję latać, ale uwielbiam latać. Także to jest bardzo ciężkie. No ale dobra, wylądowałam. No i teraz odcinek wiosenny, wspomnieniowy. Patrzcie, co ja tutaj mam. Nie wiem, czy zobaczycie, to jest taki kolczyk. O, taki kolczyk. No to jest kolczyk z lawy. To jest kawałek lawy, który kiedyś wydłubałam na Lanzarote z małą dziurką. Ten kawałek lawy zrobiłam z, z tego kolczyk. Oprócz tego mam tutaj kawałek lawy. Taki, tak wygląda lawa. Jest leciutka, porowata. No, w ogóle czarodziejska. Zbieram również kamienie. To jest otoczak. Otoczak, który dosyć ciężki i duży, ale mo- może tak pracowicie otoczyło jakiś kawałek skały i prawie, że jest okrągły, tylko została mu taka dziurka i taki potworek się otoczakowy zrobił. Kamienie to jest moje ulubione zbieractwo. Tutaj mam taki kamień kolorowy, który jest też prawdziwym kamieniem. Po czym się okazało, że to młodzi ludzie z Europy lubią, a szczególnie Anglicy, jeżdżą sobie i kolorują kamienie. Tak, co znajdą, to kolorują. To taki znalazłam.
No i właśnie, no skoro jesteśmy, to musi być zielono. W Polsce zieleń te, teraz też buchnęła bardzo, ale tamta zieleń jest trochę inna. No to sobie stawiamy zieleń. Ten ptak, takich ptaków nie widziałam, bo aż tak daleko nie byłam, żeby takie ptaki oglądać. No ale na przykład palmy. Palmy to, och Boże, palmy uwielbiam. A oprócz tego bardzo lubię to, co po palmach zostaje w morzu. Więc tak, nie, na plaży, przepraszam, w piasku. Więc tak, to jest kawałek liścia palmowego. Ja już Wam to kiedyś pokazywałam. Na plaży znaleziony i, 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 i to jest tak, że morze otacza, otacza tak jak te otoczaki liście palmowe i robią się z tego powoli takie rzeczy, aż na końcu to morze robi taką kulkę z palmy i wyrzuca na plażę, wyrzuca na plażę i na plaży to się znajduje. O, tutaj jeszcze jest resztka po listku yy, takim z palmy. No oprócz tego pewne pamiątki sobie przywożę, na przykład kompulsywnie zbieram bransoletki, znaczy kupuję bransoletki. Yy, kupuję bransoletki yy, takie za dwa grosze, uwielbiam je potem nosić w, w dużych ilościach. A tutaj jeszcze taki jedna rzecz, taka pamiątka, wykałaczka. Bardzo ważna rzecz, jeżeli w zębach coś dostanę, to sobie możesz pogrzebać. Wykałaczka z hotelu w Kopenhadze, a tutaj mydelniczka z hotelu w Turcji. A, a propos mydelniczki. A propos mydelniczki, no więc wiecie, że mam aniołka z mydlaczka. Aniołka z mydlaczka, którego zmydlam we wszystkich akwenach. Gdziekolwiek jestem, to zmydlam aniołka. No teraz nie ma mnie nad akwenem. Nasz akwen Wisła jest daleki, prawie że wysuszony, nie, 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 nie dotrę tam, żeby zmydlać. W związku z tym, ponieważ jesteśmy w odcinku zamienniku, zmydlę sobie aniołka w mojej umywalce. Proszę bardzo. No właśnie, aniołek z, z, zmydlony. E, aniołek zmydlony. E, I, i, I teraz, wiecie, no skoro jestem już e, na wakacjach, no to słońce, prawda? Jeszcze sobie włoski przypnę eleganckie blond, żebym była blond. I tak sobie siedzę, tutaj siedzę. Palmy, zieloność, ptaki latają, ptaki latają, piszczą. I ja sobie tutaj wino piję. O!
O, przepraszam, wino trzeba trzymać za nóżkę. Hmm. Wino piję za nóżkę. Ach, cudnie u mnie w klopie, prawda? <laughs> Jakie wakacje fajne. Także życzę Wam, żebyście swoje wakacje i swoje wolne chwile spędzali w sposób cudowny. Nawet jak nie będziecie mieli tego, co lubicie, to lubcie to, co macie. To takie pedagogiczne, <laughs> no ale, ale może się sprawdzi. Może się sprawdzi, może się nie sprawdzi. Aha, chciałam Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, że moje pelargonie, które przeżyły zimę i zostały z nich suche badyle, odrosły i mają zielone listki. Odrodziły się. To są moi ozdrowieńcy, czego i Wam życzę, żebyście zawsze się odradzali. <laughs> Robaczki.